Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Jak widzicie, kolejne maluchy. To jest już dosyć stare nagranie, bo młode mają gdzieś już około dwóch tygodni. Za chwilę pokażę Wam, co z tego wyszło. Ta ikra tutaj na liściu cała była do wywalenia. Po prostu skalary odbyły tarło na stożku, a chciałem zobaczyć, czy ta ikra się przyjmie. Przełożyłem z tego zbiornika ogólnego, no ale tam była trochę inna woda, tu trochę inna woda, no i z tej ikry nic nie wyszło, ale reszta wykryła się całkiem fajnie, całkiem spora liczba młodych. Za chwilę pokażę Wam to na filmiku. No tutaj jak widać z jednego miotu, tak jak mówiłem, na liściu wszystko było do wywalenia. Całkiem pokaźna liczba młodych. Tutaj jeden mnie akwarysta zaczepia. Wiecie który. Ci co oglądają, że karzełki ze sklepu, nie powinno się takich ryb rozmnażać. Skoro moje karzełki ze sklepu, chociaż nie wszystkie moje ryby są ze sklepu, no ale dobra, dają taką liczbę młodych, to te twoje giganty. Jak sobie tak dzisiaj zrobiłem stop klatkę, no w sumie dobrym filmiku o tej selekcji, o tych wszystkich wadach i tak dalej, akurat ten film uważam za, za dobry. Zrobiłem tam stop klatkę, tam była mowa, że padło może z dziesięć sztuk, czy tam było wywalonych w drodze selekcji i tam można się doliczyć niecałej setki młodych, to coś słabo. <laughs> Tutaj też już nie ma takiej ilości ryb, bo to one sobie po drodze powoli popadały i też nie padły z głodu, tak jak było to mówione na którychś tam filmach, że są zagładzane, tylko po prostu były karmione cztery razy na dzień, była podmieniana woda i jak ma coś paść, to i tak padnie, także w takie stuprocentowe przeżywalności i tak dalej, no to średnio wierzę, tym bardziej, że tutaj jest dodawany preparat antybakteryjny i tak jakoś to wychodzi. Kolejna rzecz poruszona na filmie, że przyczepiłem się, że ryby dyszą, no i było powiedziane, że no jest ich tutaj tyle w tym zbiorniku, że jak ty będziesz miał tyle, to zobaczymy, czy tobie nie będzie dyszeć. No i co? Jak zwykle można sobie wszystko sprawdzić. Wchodzimy sobie na przykład do kanału, gdzie kiedyś nazywał się Polski Klub Miłośników Mieczyków Hellera. Tam Rafał sobie jeździ po różnych hodowlach, pokazuje różne hodowle. No i między innymi był na takiej hodowli, gdzie są skalary i są pokazane z bliska, że jest w małym akwarium stosunkowo duża liczba ryb i ta ryba nie zieje, także co tutaj się już coś nie zgadza. A ja od siebie mogę dodać, że na samym początku jak się brałem za te skalary, To robiłem taki podstawowy błąd, że nie zwracałem właśnie uwagi na oddech ryby. No i idziesz sobie, oglądasz sobie rybę, wszystko ładnie, pięknie, kolor fajny, płetwa fajna, nie widać żadnych wad, ale właśnie ten oddech. Już wiem, że jeżeli sobie nabędziesz takiego skalara, który ma przyspieszony oddech, mimo tego, że tam normalnie pływa, reaguje, to taka ryba ci długo nie pobędzie, po prostu tydzień, dwa i tej ryby nie ma. Więc gadanie, że te ryby tak super rosną, są w takiej świetnej kondycji, no nie są w takiej świetnej kondycji, bo nic co zieje nie może być w świetnej kondycji. To tak samo jakby zamknąć człowieka w jakimś dusznym pomieszczeniu na, nie wiem, miesiąc, dwa czy trzy, no i co, on by był w dusznej, znaczy w tej w dobrej kondycji, nie ma takiej opcji. Także to by było chyba na tyle. Jeszcze sobie tam sprawdziłem ceny tych ryb, no to nie dziwię się, że słabo one schodzą, no bo jakiś kosmos tam ostatnio podałeś link do O L X-a, no takie ryby <laughs> z takim wyglądem można sobie śmiało za połowę tego nabyć i to nie mówię o sklepach, tylko o hodowlach, więc dlatego ta ryba chyba nie schodzi. A jeszcze jak już gadamy o jakiejś tam marce, że nie chcę sobie podważać marki i tak dalej, to wiem, że jak na przykład sobie chciałbym zamówić jakąś rybę od kogoś, kto ma jakąś markę, to wygląda to mniej więcej tak, że chłopak mówi, że będzie tarło. Na przykład tak jak tutaj. I na te ryby już by było zamówienie, czyli na przykład ten sobie bierze dziesięć sztuk, tamten ileś tam. I takie ryby jeszcze się dobrze nie wyklują, a już są tak naprawdę sprzedane. I wtedy możemy mówić o jakiejś marce, a nie o tym, że mam, wykluły się i mam markę, bo mam kanał na YouTubie. <laughs> Tutaj w tej ogólnej wodzie, ja to mikro oczywiście zabrałem, bo nie mam gdzie tego na razie trzymać. Może przez okres aż zaczęły wibrować, odeszło z dziesięć ziarenek ikry, więc przy następnej próbie rozmnożenia po prostu zrobię to nie dodawając tego preparatu trypoflawiny i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chociaż ten preparat też jest stopniowo usuwany przez podmiany, to tylko właśnie na samym początku ta woda jest taka zielona, a później co podmianę, co podmianę robi się już normalny kolor, także myślę, że jeżeli tu w ogólnym akwarium dały radę bez jakiegoś tam konkretniejszego napowietrzania i tak dalej, że ta ikra się nie skwasiła, no to myślę, że w takim tarlaku powinno być tylko lepiej. A ja zawsze robię to tak, że daję sobie pięćdziesiąt procent wody stąd i pięćdziesiąt procent wody świeżej. Wpuszczam te ryby, no i one po powiedzmy dwóch, trzech dniach, jak już ich tam wrzucę, wycierają się. No jak widać, są tego efekty na poprzednim ujęciach. Także No, nie, nie gadaj różnych rzeczy, bo mylisz się w tym wszystkim, co mówisz, sam siebie zaprzeczasz, tak samo jak z tymi kamieniami, z tą wodą R O. Albo się mówi, że się daje wodę R O tylko jak się rozmnaża, a potem się leje kran, a później nagle jakiś film, że zrobiła się biała woda, bo woda R O rozpuściła jakiś tam kamień. No to albo tą wodę dodajesz cały czas, albo nie. A co chodzi o te moje młode, które tutaj widać, to ja też sobie zdaję z tego sprawę, że one nie wszystkie są idealne, ale tak jak powtarzam na wszystkich poprzednich filmach, ja się dopiero tej ryby uczę. No i tutaj też już nie musiałem być jakimś, nie wiem, fachowcem, żeby zauważyć, że na przykład któraś tam ma jakiś brak czegoś albo ma coś krzywe, chociaż żagle widzę są ok. Jedynie co się tam gdzieś mogę doczepić, no to u niektórych właśnie tych okazów, o tak jak ten na środku, gdzieś tam mu ta płetwa brzuszna się rozjeżdża na bok, no i to będzie wada, ale chcę sobie po prostu te ryby na razie trzymać. Zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie na własnym doświadczeniu, czy coś się poprawi, czy się pogorszy, ale są też ryby, które są bardzo ładne i wydaje mi się, że będzie z nimi wszystko ok i bez problemu będą sobie mogły gdzieś iść w świat. Tak jak mówię, ja tych ryb się dopiero uczę. To są ryby w zasadzie, których nie spodziewałem się, że w ogóle dorosną do takiego rozmiaru, a sobie dorosły i wyglądają całkiem fajnie. Dlatego kolejne mioty podejrzewam, że już będą coraz lepsze na metodzie prób i błędów. Tutaj to została, nie wiem, ze trzydzieści sztuk, bo coś poszło nie tak. Mam nadzieję, że w tamtym kolejnym miocie będzie tego już więcej, ale też, tak jak mówiłem wcześniej, wątpię, że rodzi się dwieście sztuk i wszystkie dwieście tam przeżywa i nagle, nie wiem, selekcja jest i odlatuje tylko dziesięć sztuk, nie? Także no tak to u mnie wygląda. I to by było w tym odcinku na tyle. Co jakiś czas dodam kolejny materiał. Być może będę miał jakieś kolejne przemyślenia odnośnie tej ryby.